A na początek weto pana prezydenta, do wet wracamy, bo już mamy 6 wet pana prezydenta mamy, z czego jedno bardzo istotne, które odbiło się szerokim echem w całej Polsce, czyli weto do 800+ pobieranych przez niepracujących Ukraińców. Dobre czy złe? No i generalnie o stosunku Polaków do Ukraińców, Polski do Ukrainy, Ukrainy do Polski i Ukraińców do Polaków. I w tym temacie mam pierwszych gości, pani Agnieszka Romaszewska-Guzy, była szefowa Biełsatu. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Oraz pan Kacper Kita, Nowy Ład. Dzień dobry.
Dzień dobry.
No właśnie, to rozpala umysł i serce. Jeszcze Marcin Przydacz, dzisiaj szef Biura Polityki Międzynarodowej pana prezydenta, o tym dzisiaj mówił, o tym wecie pana prezydenta. 88% Polaków, nieważne czy głosuje na PiS, Konfederację, Platformę czy na Lewicę, popiera to weto. Ale z tym wetem nie zgadza się pani Romaszewska-Guzy. Dlaczego?
Znaczy, po pierwsze, to nie jest weto w sprawie 800+, to trzeba jasno powiedzieć. Znaczy, to jest weto do ustawy przedłużającej dotychczas obowiązującą. No i do tego jest dodatkiem, do tego weta jest projekt ustawy pana prezydenta, bo to też jest tak, że pan prezydent jednak wetując składa swój własny projekt ustawy. Teraz dlaczego ja uważam, że to jest fundamentalnie błędne? Dlatego, że moim zdaniem wynika z zasadniczo błędnej diagnozy. I myślę, że nawet 88, a nawet i 90% ludzi może się mylić, jeśli ma podane złe dane. I tutaj diagnoza jest całkowicie błędna. I w związku z tym też nie wiadomo, co z tego ma wyniknąć. Dlaczego diagnoza jest błędna? W Polsce jest przekonanie, że Ukraińcy mają jakieś niesłychane beneficja w Polsce, że dostają jakieś bardzo duże przywileje. Co jest nieprawdą. Ukraińcy w zasadzie, jeśli chodzi o tak zwany socjal w Polsce, w tej chwili, nie mówię zaraz po rozpoczęciu tego wielkiego eksodusu, ale w tej chwili, to 800+ było w zasadzie jedynym tak zwanym socjalem szeroko pojętym. I tylko dlatego też, mówiąc szczerze, pewnie o to jest walka, bo nic innego zabrać nie można było, bo pozostałe rzeczy po prostu no, niczego takiego nie dostają, więc nie można im zabrać. Natomiast to można. I teraz tak, jest pytanie takie, czy jest jakaś duża grupa, która pobiera 800+ nie pracując Ukraińców? Po pierwsze, nie ma żadnych jasnych wskazań, że taka duża grupa istnieje i ona nie pracuje, a pobiera na swoje dzieci i nie wiem, i na przykład mieszka na Ukrainie, więc takich danych nie ma. I jeżeli nawet by tak było, jakaś grupa by taka była, bo to jest oczywiście możliwe, w każdej sprawie takie nadużycia mogą wystąpić, to oczywiście wystarczy dobre połączenie danych ZUS-owskich z danymi Straży Granicznej. Przecież wiadomo, czy człowiek jest w Polsce i ile czasu jest w Polsce w ciągu roku. To jest do sprawdzenia, te systemy można połączyć. No jeżeli nie jest i jest powiedzmy mniej niż, nie wiem, 10 miesięcy czy 9 miesięcy jest w Polsce, no to można mu to zabrać. Więc nie bardzo jest tu potrzebne tego typu zachowanie, które uderza w osoby w gruncie rzeczy najsłabsze, czyli osoby, które mając kilkoro dzieci, Albo nie mogą w ogóle pracować, albo podpracowują na czarno, bo to sobie powiedzmy otwarcie, czyli sprzątają gdzieś, bo nie mają żadnej innej możliwości. I odebranie im w tej chwili tych 800 plus jest bardzo poważnym dla nich, poważną szkodą i niewielką, minimalną korzyścią dla polskiego społeczeństwa. O tak bym powiedziała. Jest może mentalną, że się ucieszymy, że im nie damy, ale nic ponadto.
Pan Kita, głos polemiczny.
Mi się wydaje, że kluczowa jest tutaj kwestia tego w ogóle, dla kogo są polskie świadczenia socjalne. Myślę, że Polacy po tych kilku ostatnich latach, dużym napływie najpierw imigrantów ekonomicznych, a później także uchodźców do Polski, mają poczucie, że co do zasady nasze usługi publiczne, nasze świadczenia socjalne, które są możliwe ze względu na wieloletnie dobrobyt zbudowany przez wieloletnią pracę Polaków, powinny przysługiwać w pierwszej kolejności albo wyłącznie Polakom. Myślę, że te dane, które pan podał o tych 88% są zrozumiałe, ponieważ to nie jest tak, że Ukraińcy, którzy tutaj przyjeżdżają i pracują, są wyłącznie zyskiem dla polskiej gospodarki. Równocześnie przecież ponieśliśmy jako naród bardzo duże koszty. I oczywiście dobrze, że Polacy pomagali Ukraińcom, kiedy oni uciekali przed wojną. No ale mamy bardzo wiele kosztów, które jest tutaj związane.
Ale to znaczy?
Nie chodzi tylko o 800+, chodzi także na przykład o edukację ukraińskich dzieci. Mamy 277 tysięcy ukraińskich dzieci w szkole, co oznacza, że w skali roku to jest ponad 3 miliardy złotych. Mamy usługi publiczne, które musiały być rozbudowane w postaci na przykład służby zdrowia, gdzie mamy przyrost w NFZ rok do roku ponad 110 milionów złotych dodatkowych wydatków. Co jest oczywiste, że jeżeli mamy więcej pacjentów,
A wie pan, jakie są...
Za chwilę pani oddam głos.
jeżeli mamy więcej pacjentów, jeżeli mamy więcej osób, które potrzebują gdzieś mieszkać, jeżeli mamy więcej dzieci, które muszą się gdzieś uczyć, potrzebują nauczycieli, jeżeli mamy cały ogromny system administracyjny, gdzie wszyscy ci ludzie mieli nadawany PESEL, mieli nadawane te wszystkie świadczenia, to nie jest zresztą tylko 800+. Mamy też na przykład kwestię rodzinnego kapitału opiekuńczego obecnie aktywnego rodzica. Mamy kwestię 300+. To jest świadczenie, które dostaje się między pierwszym a trzecim rokiem życia dziecka. To wprowadził PiS, a Platforma to teraz zmieniła na aktywnego rodzica w wielkim skrócie. Do czego mają dostęp także cudzoziemcy, w tym Ukraińcy. Mamy wreszcie kwestię służby zdrowia, która jest bardzo newralgiczna, ponieważ uchodźcy dostali dostęp do służby zdrowia bez opłacania składki zdrowotnej. No ale także fakt, że przecież mamy służbę zdrowia lepszą lub gorszą, ale jakąś mamy, to jest znów efekt wieloletniej pracy Polaków, to, że wykształcono tych lekarzy, wybudowano szpitale i tak dalej. No i myślę, że odczucie Polaków, że wszystko to powinno w pierwszej kolejności służyć im samym, a goście nie powinni mieć do wszelkich usług publicznych dostępu na takich samych zasadach jak Polacy, jest czymś zrozumiałym.
Polemika?
Znaczy goście nie pracują. Ja zauważyłam, bo wie pan, moja mama od roku już czwarty szpital zalicza, więc ja bardzo dużo szpitali znam. I powiem panu tak, liczba pacjentów ukraińskich w żaden sposób się nie ma do liczby ukraińskich pracowników w tych szpitalach. To znaczy znacząco przewyższa to, liczba ukraińskich pracowników jest ogromna. Ja nie wiem, co by się stało, jakby tych salowych w tej chwili tam nie było. Natomiast tak, oczywiście są głównie Ukrainki w ogromnej liczbie w tej chwili.
Głównie z Ukrainy są, tak?
Mamy według danych NFZ 210 tysięcy Ukraińców korzystających z systemu ochrony zdrowia w 2024 roku.
Tak, ale
Uważa pani, że jest 210 tysięcy salowych?
nie, myślę, że nie ma, ale myślę, że w pacjentach, bo też patrzymy na pacjentów szpitali, prawda? Nie patrzymy na tych, którzy poszli z katarem, z dzieckiem, z grypą do lekarza pierwszego kontaktu, tylko patrzę na, w tej chwili ja mówię panu o szpitalach. Więc i mówię, jak to wygląda. I druga rzecz to jest taka, że owszem, to pan wymienił jakieś takie sumy, parę miliardów, to brzmi bardzo imponująco, ale wkład pracujących Ukraińców w naszą gospodarkę w postaci również naszych podatków. Tak jak pan powiedział, goście nie każe pan im zmywać u siebie w domu generalnie, ani odkurzać, więc oni w zasadzie nie zarabiają, a Ukraińcy u nas owszem, zarabiają na nasze PKB. I też pan doskonale wie, że mamy bardzo niską dzietność w tej chwili w Polsce. Ta grupa dzieci, które tu są, to jest tak naprawdę dla nas wielki pożytek. Dlatego, że tych kilkaset tysięcy dzieci jest ogromna szansa, że znacząca część z nich, pewnie nie wszystkie, ale zostaną tu, a znaczna część się po prostu spolonizuje, zostanie pewnie Polakami ukraińskiego pochodzenia. Także będą pracować i na moją, no już panu moją nie, ale na pana emeryturę, bo ja już mam swoją. Ale generalnie rzecz biorąc na pana. Także tutaj akurat ja uważam, że to nie jest takie proste z tym. Ukraińcy, którzy są w tej chwili w Polsce, w ogromnej części przyczyniają się do budowy polskiego PKB, ale oczywiście, ponieważ Polakom w tej chwili nie jest najlepiej, jest drożyzna, generalnie nie jest najlepiej z opieką zdrowotną, w związku z powyższym jest świetny wytrych właściwie dla wszystkich polityków powiedzieć, że no to Ukraińcy, no właściwie dlaczego? No to Ukraińcy powodują, to dlatego nie macie tu, o w szkołę są kiepskie, tutaj z opieką zdrowotną jest problem, bo inaczej jakby Ukraińców nie było, to byście się dostali od razu do lekarza. Więc moim zdaniem to jest po prostu nieprawda.
I pan Kacper Kita. Do mnie trafia ten argument faktycznie, że te dzieci, przepraszam, to brutalnie zabrzmi dla Ukraińców, ale one się spolonizują.
Tak.
No zobaczymy, czy się spolonizują. Część się spolonizuje, część się nie spolonizuje, a w tym momencie to już jest bardzo duży koszt dla polskiego podatnika. Też pamiętajmy, że tu mówienie o tym, że ktoś będzie pracował na nasze emerytury, no fajnie, jak to będzie pracował na ich emerytury. Opieranie naszego...
Większość z nich nie ma, bo one są oparte o system, jak pan może zauważył. Przepraszam, że panu przerwałam, ale ja już musiałam to przerobić. To jest przede wszystkim o długość stażu pracy, więc ja nie wiem, czy oni będą w ogóle mieli emerytury większość.
No, Być może będą mieli emerytury na podstawie umowy, zgodnie z którą, jeżeli przepracują jakiś czas w Polsce, a przepracowali staż pracy na Ukrainie i zbiorą sobie do minimalnej emerytury, to wtedy staż pracy, to wtedy polski podatnik im się do tej minimalnej emerytury dorzuci na podstawie umowy bilateralnej między Polską a Ukrainą.
Ciekawe, co z tym się zrobi zresztą.
Opieranie naszej dzietności na sprowadzaniu imigrantów to jest ślepa uliczka, którą przerabiały wielokrotnie państwa zachodnie i też wiara, że spolonizujemy setki tysięcy ludzi. To są żywi ludzie, mają swoją kulturę, swoją tożsamość. Wiara, że my jesteśmy w stanie ich siłowo polonizować, to jest moim zdaniem dość naiwne. To wymagałoby środków wręcz totalitarnych, żeby na taką skalę ludzi przeorać, im wyprać mózgi. To byłaby inżynieria społeczna.
Ale ja im nie chciałabym, broń Boże, prać mózgów.
Ale ja wiem, że pani by nie chciała prać mózgów. No, ja też im nie chcę prać mózgów, bo uważam, że jest zupełnie nierealistyczne, żeby te kilkaset tysięcy dzieci zrobić z nich Polaków. To nie są Polacy. Może jakaś część z nich się spolonizuje, ale raczej nie będzie to większość. Jeżeli mamy tutaj milion ludzi, pani wierzy, że ten milion ludzi stanie się Polakami?
Znaczy ja, proszę pana, pracowałam przez 17 lat z imigrantami, więc miałam ich bardzo wielu, wielu z nich miało dzieci. I mogę też panu bardzo to już odpowiedzialnie i z całą pewnością powiedzieć, ja myślę, że ich rodzice się bardzo tym martwią, ale w oczywisty sposób te dzieci się polonizują. To one się polonizują, pewnie rodzice się nawet trochę martwią tym, bo oni woleliby, żeby... Oni oczywiście zostają, mają jakieś korzenie, czują jakieś związki, to prawda, ale to jest tak, że zwłaszcza przy tak prostej nauce języka, jaki jest w przypadku czy to Białorusinów, czy Ukraińców, bo ja z Białorusinami pracowałam głównie, ale też z Ukraińcami i z Rosjanami nawet. Więc i to miałam tego naprawdę bardzo dużą liczbę, więc to ja absolutnie jestem o tym przekonana, ale poza tym nie jest tak istotne, żebyśmy ich spolonizowali, a ważniejsze jest, że dokładają się w sposób, powiedzmy sobie szczerze, nie ma problemów na przykład kryminalizacji jakiejś ogromnej, bo dlaczego my, przepraszam, ale dlaczego my nie chcemy tak zwanych inżynierów, jak to się mówi elegancko? Dlaczego nie chcemy?
Czyli migrantów z Bliskiego Wschodu.
Bliska, to tak, to ładnie się pisze w sieciach społecznościowych, tak. Przecież nie dlatego, że jesteśmy rasistami, nie lubimy, że oni są brązowi albo czarni, czy to tak pan z tego powodu, bo ja na przykład nie. Ja z tego powodu, że to powoduje generalnie kryminalizację najczęściej, oni nie chcą pracować, o takie są powody. Ale jeżeli takiego powodów kryminalizacji nie ma, jeżeli oni pracować chcą, to dlaczego ja mam ich nie chcieć?
Moim zdaniem Polacy mają po prostu prawo do własnego kraju, w którym będą się czuli u siebie, w którym będą u siebie.
Ale jak tego Polaka pan ocenia? Czy on jest biały? To już nie jest Polak?
Zupełnie, proszę pani, naprawdę myślę, że możemy nie wchodzić w tego typu dywagacje, bo jest oczywiste, że nie potrzebuje, że nie da się, żeby Żebyśmy w ogóle mieli tego typu problemy, o których pani mówi, to musielibyśmy na masową skalę sprowadzać ludzi spoza Europy, więc te problemy w tej
No.
Ale pan Kita, to ja panu powiem taką rzecz.
chwili w Polsce nie występują. Natomiast jeśli chodzi o Ukraińców, bo o nich mieliśmy rozmawiać, a nie takie wycieczki na temat rasy, które tutaj zupełnie tej kwestii nie dotyczą.
Aha.
To nie jest tak, że Ukraińcy są jakąś nie wiadomo oczywistą, jak nie wiadomo dużą korzyścią dla polskiej gospodarki. Jeżeli popatrzymy sobie na raporty nawet tych proimigracyjnych ośrodków, takich jak Deloitte czy Bank Gospodarstwa Krajowego, no to mamy tam kwoty w rodzaju 12-15 miliardów złotych, które są oparte na różnych szacunkach, mniej lub bardziej można z tymi szacunkami dyskutować, ponieważ same podatki płacone PIT-CIT przez Ukraińców to jest około 2,4 miliarda, składki ZUS NFZ 5,6 miliardów złotych. Jak to sobie dodamy, tutaj mamy akcyzę, VAT i tak dalej. Można z tymi danymi dyskutować, ale to nie są kwoty, które były zupełnie innego rzędu niż te wydatki. Jak popatrzymy sobie na wydatki na edukację, na służbę zdrowia, na rozbudowę infrastruktury publicznej, to wychodzi nam to w okolicach tych samych liczb. To nie, jak popatrzymy sobie na rozmaite, proszę pani, bilans jest
Znaczy nie łożymy na nich, tak?
A argument taki, pan Kita jeszcze w takim razie.
bliski zeru.
Okej, Ukraińcy prowadzą wojnę z Rosją, trzymają ich na rubieży na Dnieprze. To jest rubież też naszej obrony, tak naprawdę można powiedzieć. Wspieramy ich czołgami, wspieramy pieniędzmi, wspieramy Ukraińcami tutaj po to, żeby Ukraińcy nie byli na Bugu, Rosjanie nie byli na Bugu.
No dobra, ale wspieramy. No ale nie, no to są dwie różne rzeczy, panie Grzegorzu. Czym innym jest pomoc militarna dla żołnierzy ukraińskich na froncie, a czym innym są wydatki socjalne.
To się nie łączy?
Nie, no to się nijak nie łączy. No przecież Ukraińcy, których płacimy tutaj, wręcz mają życie, którego nie mają u siebie, tak? Jeżeli mamy tutaj ukraińskich mężczyzn, którzy w Polsce żyją, no to oni mogliby żyć na Ukrainie, oni prędzej tam mogliby walczyć. To są dwie rzeczy, to są rzeczy zupełnie ze sobą się nie łączące. To, że my zrobimy coś dobrego dla Ukraińców w Polsce, to się nie przekłada na sytuację na froncie. W jaki sposób to, czy ktoś dostanie 800+, czy nie dostanie, przekłada się na sytuację na froncie?
Bo to jest dziecko tego, który na przykład jest na froncie. Takie przypadki sama znam.
Ale oczywiście, że mamy takie dzieci. Oczywiście, że mamy takie dzieci.
No właśnie.
No i organizacje charytatywne powinny pomagać tym dzieciom, ale też nie udawajmy, że to się przekłada na sytuację na froncie.
Dobra, do pani...
Ale pan powiedział, bo tu pan mówi, zarzuca mi jakby, że ja skieruję dyskusję na jakieś takie niesłuszne, że tu mówimy o tym, że czy to rasizm, czy nie rasizm i kto jest tym Polakiem. A ja zupełnie serio pana pytałam, kto dla pana jest takim Polakiem? Znaczy dla kogo to jest? Bo ogromnej części, czy ktoś to na przykład jego rodzice tu przyjechali, to on już jest Polakiem, czy jeszcze nie? Bo oni w większości...
No to nie jest jednoznaczne. Moim zdaniem
Bo dla kogoś tutaj to podobno wszystko jest, a dla kogoś nie jest. I ja uważam, że jest dla obywateli polskich, owszem, i dla polityki polskiej, ale obywatel polski może być bardzo różny i możemy mieć bardzo różne, że tak powiem, pochodzenia.
No tak,
I ja nie rozumiem, dlaczego mamy mieć z tym problem.
ale to jest decyzja polityczna, proszę pani. Obywatelstwo można rozdawać na prawo i lewo, tak jak to się dzieje w Europie Zachodniej. Później nawet minister spraw wewnętrznych Francji Mówi, że mamy niestety w kraju tak zwanych papierowych Francuzów, ludzi, którzy formalnie mają obywatelstwo francuskie, a jednocześnie do Francji mają stosunek bardzo negatywny. Nawet w Polsce mamy dzisiaj na przykład popularnego ukraińskiego youtubera, pana Denisa Łukianowa, który ma tam 260 tysięcy subskrybentów, który ma obywatelstwo polskie, który nagrywa kolejne filmiki zagrzewające Ukraińców, że Ukraińcom się strasznie w Polsce żyje i Polska jest beznadziejna. Mimo że moi inni Ukraińcy piszą, że przesadza. To nie jest tak, że jak ktoś dostanie polskie obywatelstwo, to jest Polakiem. Mamy dość liberalne przepisy, które...
Nie jest Polakiem, jakie jest polskie obywatelstwo ma?
No proszę pani, to jest decyzja polityczna, administracyjna. Możemy rozdawać obywatelstwo w paczce z chipsami, tak?
No, daleko.
Nie no, 3 lata stałego pobytu i zdanie języka na poziomie B1.
Ale to który obywatel jest lepszy, a który po ilu latach już jest okej?
Proszę pani, to jest decyzja, która powinna być podejmowana świadomie przez Polaków. Z pewnością obecne przepisy są zbyt...
Ale ja się pana konkretnie pytam, po ilu latach?
Dobrze,
Ja mam, powiedzmy, znajomego, przyjaciela, dostał obywatelstwo.
moim zdaniem co do zasady...
Czy już jest okej, czy zabiorą mu?
Nie, moim zdaniem co do... Pamiętajmy, że jak dajemy komuś obywatelstwo, dajemy też obywatelstwo wszystkim jego dzieciom. To, że w pierwszym pokoleniu ktoś może być nawet sympatyczny i pracować, to nie oznacza, że kolejne pokolenia nie będą już tworzyć problemy.
Ale pana dzieci też mogą być okropne, no.
I tu kropeczka, i tu
Ale będą Polakami. Polakami są ludzie,
No i co z tego?
kropeczka, i tu kropeczka, i tu kropeczka.
którzy się wychowali na Polaków.
Pytanie do pani Romaszewskiej-Guzy. Pytanie takie, okej, wysyłamy im sprzęt wojskowy, 300, według prezydenta Dudy to było ponad 300 czołgów wysłaliśmy. Miliony sztuk amunicji, armaty i tak dalej, pieniądze, wysyłamy te Starlinki. Do tego jeszcze prosimy Ukraińców o rozliczenie się ze zbrodni wołyńskiej, no bo to jest ten moment, to jest ten czas. I Polacy mają takie poczucie, mają takie wrażenie, że jesteśmy no, ignorowani, no, mówiąc bardzo delikatnie, przez Ukraińców. My pomagamy, a oni nic. Zbrodnia wołyńska, nic się nie dzieje. My płacimy za Starlinki, a na przykład Poroszenko buduje Muzeum Pamięci Szuchewycza. Wiadomo, kto był Szuchewicz. No i to tak to się ludziom nie zgadza.
Nie, więc widzi pan, znaczy tutaj moim zdaniem jest, znaczy wina jest obustronna, jeśli można powiedzieć, o wzajemne stosunki, bo jeśli chodzi o tę pomoc, to z polskiego punktu widzenia my nieustannie powołujemy się na pierwszy rok, półtora, bo to był rzeczywiście, no powiedziałabym, nadzwyczajnie dobry czas dla tej pomocy. I nam się wydaje w Polsce, bo to tak, z naszego punktu widzenia kraju, w którym jest pokój, rzeczywistość wygląda dosyć konstans. Był pokój, jest pokój nadal, byli gdzieś tam Rosjanie, są nadal gdzieś tam Rosjanie. Natomiast z punktu widzenia Ukrainy to zupełnie tak nie wygląda. Każdy dzień wygląda inaczej. Właśnie ja dzisiaj dokładnie zaczęłam dzień od tego, że otworzyłam internet i zobaczyłam, że kolega pisze, Ukrainiec zresztą, który zupełnie, ma, że tak powiem, bardzo propolski akurat człowiek, ale przyjechał na szkolenie do Kijowa i pokazuje zdjęcia, mówi, właśnie i mnie tu dopadli. No i tu pokazuje wytłuczone okna, bo akurat widocznie on mówi, że prawdopodobnie odłamki rakiety. No i tak trwa cały dzień. I w ten sposób, w związku z tym, tu się patrzy troszkę inaczej na czas. Znaczy nie można mówić cały czas, powoływać się na wszystkie rzeczy, a myśmy wtedy pomogli, a już minęło ileś czasu. Moim zdaniem w tej chwili, w ostatnie półtora roku, polityka rządu jest niesłychanie pasywna w tej dziedzinie. Wcale nie jesteśmy w tej sprawie aktywni. Natomiast jeśli chodzi o stosunek Ukraińców, dlaczego ja mówię, że wina jest obustronna? Znaczy, tu muszę powiedzieć, że prezydent Zełenski nigdy Tak jak ja przynajmniej to obserwowałam, nie doceniał wagi tego najbliższego sąsiedztwa i w gruncie czy może poza pierwszymi miesiącami wojny, kiedy rzeczywiście trudno było tego nie doceniać, ale i nawet wtedy, ja pamiętam takie przykre wydarzenie, że polscy dziennikarze nie mogli w żaden sposób dostać od niego wywiadu. Dostawali tam już i tu New York Times, tu ten, a polscy dziennikarze, tam było ich kilkoro takich bardzo doświadczonych, oni się nie mogli dopchać. Ja tego nie, jakoś patrząc z punktu widzenia dziennikarskiego uważam, że to nie jest w porządku, jeżeli kraj taki... No więc w tym sensie ja powiem szczerze, że uważam, że prezydent Zelenski sobie niestety na to trochę zasłużył. O, i tak to bym powiedziała.
Wina jest obustronna. Przyjmuje pan argumenty pani Romaszewskiej-Guzy?
Oczywiście, że zawsze to nie jest wina tylko jednej strony, natomiast myślę, że Polacy są bardzo mocno rozczarowani, ponieważ z jednej strony przez lata im mówiono, że nigdy nie ma dobrego momentu, żeby domagać się ani przed wojną, ani kiedy wojna wybuchła, ani teraz. Nigdy nie było dobrego momentu, żeby na Ukraińców wywierać realną presję, chociażby w sprawie Wołynia, ale ta i pomordowanych Polaków, którzy tam leżą niepochowani, ale z drugiej strony mamy także wszystkie inne przekładające się na materialny dobrobyt Polaków kwestie, takie jak zboże czy problemy branży transportowej, w których wielokrotnie widzieliśmy, że rząd ukraiński po prostu traktował nas bardzo ostro. A to, że kolejne polskie rządy nie chciały tak asertywnie traktować Ukrainy, jak Ukraina potrafiła nas traktować, to był w dużej mierze efekt tego, że było pewnym tabu wręcz odróżnianie polskiego i ukraińskiego interesu. I musimy sobie zadać pytanie o bilans tej wieloletniej polityki Polski wobec Ukrainy i tego, że dzisiaj Polska mimo wydania ogromnych pieniędzy na pomoc Ukrainie i mimo słusznego wsparcia militarnego Ukrainy po rosyjskiej agresji, nie ma przełożenia dużego na ukraińską opinię publiczną, ani na ukraińską klasę polityczną.
Ale to nie porosyjskiej, to mnie irytuje.
Nie zbudowaliśmy sobie tego przez lata, ponieważ przez lata polskie elity były zdominowane przez ludzi, którzy nie odróżniali polskiego i ukraińskiego interesu.
Drodzy goście, po 30 sekund na ostatnie słowa. Pani Romaszewska-Guzy.
Ja po pierwsze chciałam powiedzieć, że wojna to trwa, bo cały czas się rozmawiamy tak, jakby ta wojna się już dawno skończyła, a my ulegamy ukraińskiemu interesowi. Natomiast dron to nam teraz wylądował zaraz tu za Lublinem. I ja bym proponowała, żeby nie zapominać o tym, że mamy zasadniczego wroga i nie robić sobie wroga zastępczego. Ani żeby politycy tego nie używali jako wytłumaczenia do swojej nieudolności, ani żebyśmy nie zapominali, że mamy zasadniczego przeciwnika, jest nim Rosja w tej chwili. To tylko tyle.
Pan Kita, 30 sekund.
Myślę, że nikt w Polsce nie ma, prawie nikt nie ma w Polsce złudzeń co do Rosji, natomiast rozczarowanie Polaków Ukrainą wynika właśnie z tego, że mieliśmy nadzieję, że po tym jak Polska potraktowała zarówno państwo, jak i społeczeństwo Ukraińców po 22 roku, że nasze relacje będą dzisiaj wyglądały inaczej, podczas gdy widzimy, że rząd ukraiński traktuje Polskę w sposób bardzo ostry, a polski rząd niestety przez lata nie był gotowy do takiej asertywnej polityki, jakiej oczekiwałoby polskie społeczeństwo.
Pan chyba nie miał takiego. Dlatego zabierzemy im 800+ i dzieci nie dostaną.
Zabierzemy 800+, ponieważ mamy złą sytuację budżetową, a co do zasady socjal powinien należeć w Polsce Polakom.
Dziękuję wam serdecznie. Agnieszka Romaszewska-Guzy, dziękuję bardzo. Kacper Kita, dziękuję serdecznie.
Dziękuję.